No witam drogich kolegów i koleżanki. <clears throat> Z tej strony Pawul Michał, oddział 0174 Opoczno. Zapraszam na oglądanie krótkiego reportażu z mojej hodowli, w którym opowiemy, co na tę chwilę w ogóle słychać u mnie w hodowli. No i jak te wyniki też tam się zapowiadają, co już udało się ugrać, a na co jeszcze liczymy. Także na planie mamy tu młode, które pierwszy raz są wypuszczone na dach. To są oczywiście te gołąbki z drugiego lęgu. Oczywiście są poprzerastane, bo jak to zwykle Pawul nie ma czasu na nic. I dzisiaj są wypuszczone te gołąbki pierwszy raz. Wiadomo, tam po drzewach, nie po drzewach, wszędzie latają. No zobaczymy, damy i mamy dzisiaj oczywiście święto, czwartek. Zobaczymy, ile tych gołąbków w ciągu tego długiego weekendu się uda fajnie oblatać. No oczywiście zajrzymy do gołębnika rozpłodowego i do gołębnika młodych, jak to wygląda tych, jak to się mówi, <clears throat> starszych młodych. No młode, starsze wyglądają oczywiście tak. Gołąbki są tutaj, jak to się mówi, wszystkie kuracje porobione, już dawno oblatane. No są gołąbki, które jak to się mówi, dobrze są oblatane. No nie będę tu oszukiwał. O, na aukcji jest brat tego czerwonego u Wiktora. A właśnie, a co do aukcji? Nagramy dzisiaj też drugi filmik, reportażyk, bo kończy się tam aukcja. 10 moich no wybitnych, naprawdę, jeśli ktoś chce ode mnie zakupić i w ogóle i myślał kiedykolwiek zakupić ode mnie jakiegoś gołębia, to te gołębie, które są na aukcji i kończą się aukcja w niedzielę, to naprawdę są to gołębie z najwyższej półki. Są to gołębie po najlepszych moich rozpłodowcach i uważam przyszłościowo po najlepszych nabytkach, które nabyłem też również w ostatnim czasie. Ale mówię, to tak co do młodych, tak wyglądają. Zajrzymy do gołębnika rozpłodowego. Rozpłodowy gołębnik to wiadomo, gołąbki są, wiadomo jak to w rozpłodzie, na pełnym karmiku. No, gołąbki tam dorastają. Są gołąbki dla hodowców uszykowane. O, gołąbki dorastają. Hodowcy wiedzą, którzy zamówili. Mogą sobie już pomału dzwonić. Przypominać się, że jest już opcja niedługo wysyłki. Myślę, że po niedzieli, pod koniec przyszłego tygodnia. O, ten gołąbek też jest na aukcji. Jest to samiczka o numerze 88 końcówka.
Jest to z pary z takiej drapowej, to jest od Andrzeja Głazika, matka dwóch najlepszych lotników oddziału, oddziału Opoczno i oddziału Piotrków Trybunalski, gdzie sprezentowałem gołębie dla Arka, to mi się okazał tam później najlepszy lotnik oddziału. No i samczyk jest płowy, ojciec. Jest to mocny imbred na Ronaldo od Tomasza Czaplińskiego. Oczywiście mają już drugie malutkie młode, ale ta samiczka jest akurat na aukcji. Także. No i jak to w rozpłodzie, jak to mówię dalej, gołąbki się wszystko elegancko, fajnie chowa. Są gołąbki, wiadomo, w różnym wieku, bo to już są gołąbki, jak to się mówi, drugi, trzeci, czwarty lęk nawet, także <clears throat> ostatni lęk będzie i będziemy to rozdzielać towarzystwo. No i tyle, no coś tu, o. Tutaj z tych moich nowych nabytków, ten niebieski pstry. To jest od tych mistrzów Niemiec, co zakupiłem 3 gołąbki. No też po nim są nawet 2 gołąbki, a to jest mocny imbred. Stary Kazio parowany na własną córkę. Ta córka była najlepsza lotniczka oddziału. Także z tej pary też jest młody. W razie czego do zakupienia. No ale idziemy na gołębnik lotowy, bo by my w tym rozpłodzie siedzieli godzinami, bo u mnie rozpłodu jest sporo i byłoby co oglądać, a nie. O, młody przyszedł na zwiady, to jest akurat młody od kolegi, który mi sprezentował tutaj kolega. Zakupił ode mnie córkę 3 ósemka, ja mu pożyczyłem samczyka. No i jednego młodego mi odesłał z tej mojej pary. No i sprezentował mi tu dwa młode do lotu. No dzisiaj pierwszy raz wypuszczone. Szali, także taki rudy. Oczywiście ja też koledze tam dwa gołąbki wyślę po niedzieli. Gołąbki najedzone, ale widzę, że wiedzą, gdzie ogólnie gołębnik. Szukają, jak to się mówi. O, widzę, że już nich coraz więcej wychodzi, coraz więcej w te. A tu jest około 30 tych młodych, także zobaczymy, może Bozia da, że nie będą duże braki. Pokarmimy troszkę te gołąbki lotowe. Pokażemy jaką karmę. Dzisiaj czwartek, karma mocna. Z grochów to jest bardzo mało, dużo jest kukurydz i orzeszki, i wszystkie, jak to się mówi, najlepsze karmy, jakie tylko mogę. Wczoraj gołąbki były na locie treningowym dorosłe. Leciały lot stówkę, bo ja zawsze kluki. No teraz wiadomo, odpoczywają.
O, gołąbki się, jak to się mówi, były dzisiaj wykąpane. Część gołąbków dzisiaj było wykąpane, część wczoraj. Gołąbki dostają, na południe dostają troszeczkę karmy, żeby ten apetyt jej wzmacniać. No i tyle, szykujemy się do następnego siódmego lotu. Także tu są samiczki, tu są samczyki. Przejdziemy po wszystkich gołębnikach, co najmniej w wdowieństwie. Później pójdziemy do laptopa. Pokażemy, o, samczyki jak zwykle. Jęczmień im nie smakuje. Znaczy wiecie, jakby to było początek tygodnia, no to by wszystko, by nie było tematu, ale że to już jest za 5 dwunasta przygotowanie do lotu. Trzeba mieć, jak to się mówi, dla nich respektu trochę, żeby mogły sobie zjeść to, co lubią. No co z lotów? No co do lotów to opowiemy więcej, ale powiem szczerze, że jest tak, jak miało być. Wiedziałem, że na początku sezonu nic nie będzie mi się udawać wygrywać. I wiadomo, było wiele głupich komentarzy, docinek, że po co Pawulowi te długie treningi w marcu, że woził na 100 kilometrów, a teraz bije słabo. Ja tam nikogo nie omawiam. Ja mam swój plan, który wykonuję w 100%, uważam. I jeśli wiedziałem, że coś się nie uda ugrać, to też tych gołębi nie szykowałem na szpicę. Ze względu na to, gniazdóweczka, jak widzicie, młode, są tutaj razem ze starymi. Cały czas wychowują młode gołąbki. Wiadomo, roczniaki bardzo, bardzo te roczne z gniazdówki dostały po dupie, bo zacząłem nimi lotować od razu na 300 km, bo to były gołębie nieoblatywane całą zimę, te roczne. Nie były w marcu wywożone, także widzę po gołąbkach były duże braki, coś tam gołąbków wraca po czasie, niektóre, <laughs> jak to się mówi, za, można powiedzieć, przyjaźnią niektórych kolegów wracają różnymi drogami <laughs> i samochodem, i pocztą i tak dalej. Ale co wracają do tych gołębi wdowców. No co do wdowców mogę powiedzieć, krótka piłka. Miałem tu 14 wdowców, gołąbki dzisiaj kąpane. Jednego samczyka zgubiłem tylko po 6 lotach.
Także gołąbki se pięknie wypoczywają. No tutaj to nie będę dawał, bo to są gołąbki dokarmiane indywidualnie. To jeszcze nawet orzeszki leżą w korytku, jak widać. Także nie zjadają wszystkiego, wypoczywają. No i tutaj samczyków było 14, zginął jeden. Tutaj tych samczyków było 5. Jest 5. Te samczyki wychowują cały czas wychowują młode. Teraz już same wychowują, bez samic. 4, a jeden tam z młodym siedzi. Także samiczki są na obiegówce, wychowują młode, mają dość duże młode w piórkach. Także, czyli te treningi moje marcowe przede wszystkim co mi dały? Dały mi to, że gołębie były w super dyspozycji własnej. One nie były sztucznie napędzane. One były na pierwsze loty, one po prostu bez wielkiego mojego samiczki. Tutaj jest samiczek więcej, jest 19. Ze względu, że tu jest 14 samic wdów z tego gołębnika po lewo. Żadna nie zginęła. Żadna nie zginęła samiczka. No i co mogę powiedzieć? Te wdowy, takie gniazdówka, obiegówka na tą chwilę też jest 5 samic, żadna nie zginęła. Także co mi dało? Dało mi to, że jak mówię, gołąbki mi nie ginęły. No a co do siadania, no to drodzy koledzy, mogę wam powiedzieć tylko tyle. Dwa ostatnie loty wiedziałem, że jest szansa zaatakować, żeby troszeczkę pod wiater 300, tam 70 do mnie. No i chciałem już udowodnić i sobie, no i przede wszystkim przejąć pałeczkę, żeby można już zacząć coś wygrywać. Pierwsze loty, jak mówię, nie szły za bardzo, bo kilometraż jaki był, nie będę tutaj zganiał na nic. Po prostu były, tak było, jak miało być. Myślałem, że będzie troszeczkę lepiej, było słabiej, ale nie było źle. No bo summa summarum kategorię A ukończyłem w oddziale na czwartym miejscu. Także na 180 chłopa można powiedzieć pierwsze, drugie, trzecie miejsce, czyli pudło mają hodowcy z południa, gdzie tam no mieli, jak to się mówi, uprzywilejowane gołębniki pod kątem kilometrażu. Sami wiedzą, o co chodzi, nie będę tu tutaj dużo gadał, nikogo te wiadomo, że wygrali najlepsi hodowcy, to na pewno, jeśli chodzi z danej sekcji. A ja jako hodowca z przeciwnej strony oddziału zająłem czwarte miejsce. Mimo że nie szykowałem tych gołębi na Pierdolnięcie, jak to się mówi. One miały po prostu spokojnie przelecieć. Oczywiście, że te dwa loty ostatnie zrobiły robotę i te dwa loty ostatnie zrobiły mi czwarte miejsce w oddziale gołębiami te. Teraz pokażę Wam mniej więcej, jak to wyglądało. I nie będę tutaj tłumaczył się, dlaczego tak, czy tak, po prostu tak wyglądało i tyle. Z pierwszego lotu gołąbków mi weszło do konkursu tylko 8. I nie będę tutaj się tłumaczył, po prostu tak miało być. Wiadomo, liczyłem na więcej, tak wyszło jak wyszło. Z drugiego lotu miałem w konkursie gołąbków 27, bo ja to podkreślam. Z trzeciego lotu miałem gołąbków, drodzy koledzy, 32. Z czwartego lotu miałem, drodzy koledzy, gołąbków w konkursie 25. Z piątego lotu miałem gołąbków w konkursie 35. I to już była, gołębie już były tutaj przyszykowane, była zrobiona odpowiednia kuracja dla nich, taka międzylotowa można powiedzieć na szybkość i na wytrzymałość. No i już była druga seria w oddziale, gołąbki już się coś tam meldowało w pierwszej dziesiątce. No i to już było 370. No i ostatni lot szósty. Miałem tych gołąbków w konkursie 32. No i co te gołąbki przykładowo mogę powiedzieć, bo ktoś powie, no i oczywiście była już pierwsza seria. I teraz przejdziemy się, drodzy koledzy, do laptopu. W międzyczasie porozmawiamy, a w międzyczasie możemy porozmawiać, co tam się znajduje na tej aukcji. Na tej aukcji u Wiktorka, która kończy się chyba 9 czy 10, jakoś tak, no już nie chcę skłamać. W każdym razie w niedzielę się kończy chyba ta aukcja. Są gołębie wybitne. Można powiedzieć, że hodowcy, którzy odwiedzali moją hodowlę albo zakupywali u mnie gołębie, to naprawdę mogę śmiało powiedzieć, że co do tych gołąbków, no to za każdego z tych gołąbków indywidualnie u mnie zakupić. No, przejdziemy tam do dziewczyn, do pokoju. Do saloniku się przejdziemy, do laptopa. To za każdy z tych gołąbków, powiem tak szczerze, trzeba by zapłacić dość duże pieniądze. Zobaczymy, włączymy laptopa. A co się stało, kolego? Załączaj się. Także dość duże pieniążki trzeba by dać. No i aha, hasełko trzeba wpisać. No dobrze, to wpisujemy.
No i mamy tutaj, drodzy koledzy, jesteśmy na mojej indywidualnej liście, co możemy sprawdzić całą Polskę. Oczywiście oddziały, które uczestniczą w tym programie Moje Hodowle. No i tutaj możemy obejrzeć, jak mi gołębie siadały z ostatniego lotu. Z ostatniego lotu miałem gołąbków, 6 gołąbków w pierwszej jedenastce oddziału. Miałem pierwszego, trzeciego, piątego, siódmego, ósmego, dziewiątego, 11. No najlepsza seria, oczywiście Intermistrzostwo, GMP i tak dalej, wszystko zamknięte. No i to jest ostatni lot. No ktoś powie, no to pokaż chociaż ten jeszcze jeden, przedostatni. Dobrze, bo ja mówię, na dwa loty się uszykowałem. Wchodzimy na loty, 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 sprawdź. Chyba tutaj jest międzychody. Wchodzimy międzychód jedynka. I niech to się przestawi, drodzy koledzy. No tak dzisiaj możemy tylko tak. No i gołąbki już mi się meldowały też fajnie, bo te pierwsze gołąbki zameldowały mi się w oddziale tak jak 10, 14, 16, 18. No i tam i było ogólnie bardzo dobrze, jak pokazywałem na liście dużo konkursów. No i teraz wrócimy do tego międzychodu drugiego, drodzy koledzy, i sprawdzimy sobie, jak to wygląda w mistrzostwach. I teraz robimy tak. O, a dlaczego tutaj tak wyszło? No dobra, muszę znowu swoje hasło wbić, drodzy koledzy, bo to wszystko się, tak żebyście się nie obrazili. Każdy ma swoje indywidualne. Oj, pokaż moje gołębie, dobra. O, każdy ma swoje indywidualne. No i wchodzimy kategorię mistrz GMP. Aha, dobra. No i teraz w GMP, drodzy koledzy, pokażmy, jak to mi siadły. Z pierwszego lotu miałem 195,73, z drugiego miałem 199,54. Oczywiście możliwe było tu u nas 200 punktów mieć z lotu. No i teraz robimy ranking, drodzy koledzy. Bardzo fajny program. Ja powiem tak, namawiajcie, drodzy koledzy, swoich rachmistrzów i tak dalej, żeby można było no po prostu sobie kontrolować samemu bez żadnych te. No i tutaj jest tak, Paweł prowadzi, także miło mi, że na tą chwilę po dwóch lotach do GMP no prowadzę, jestem na pierwszym miejscu. Teraz zróbmy sobie jeszcze Intermistrzostwo, drodzy koledzy. No Intermistrzostwo też na razie fajnie zamyka się. No ostatni lot był fenomenalny, bo ostatni do Intermistrzostwa siatką trzeci, ósmy, chyba 37, no 13 miałem koeficjent, ale weźmy sobie ranking. W rankingu, drodzy hodowcy, no co, kto tu prowadzi? O, Pawul prowadzi. Także Pawul na razie prowadzi z 9 konkursami, także 300 już zamknąłem. Oczywiście będzie jeszcze poprawa, mamy jeszcze jedną 300, będzie można coś tam poprawić, bo jeden ten, jak to się mówi, jest praktycznie na pół tego wyniku, to jeden lot jest taki średni, no ale no mniejsza z tym, mam nadzieję, że będzie dalej. No i weźmy sobie ranking teraz, jak to wygląda, region, okręg Piotrków. Ja lotuję w okręgu Piotrków wspaniałymi hodowcami. No i na tą chwilę kto prowadzi w okręgu, w Intermistrzostwie? O, Pawul prowadzi. Jednak Pawul nie jest takim głąbem. Jednak tę robotę, którą robił w marcu, trenował te gołębie, coś to daje, coś mu się dobrze wychodzi. O, zobaczymy dalej. Zobaczymy region. Region pierwszy Łódź. Region pierwszy Łódź. Zaraz zobaczymy, w której się tam plasuje. Niemożliwe. Region pierwszy Łódź. Na razie prowadzę. No, miło mi, że na tą chwilę po 3 lotach oddział, okręg i region, przepraszam, region, no prowadzę. Także, drodzy koledzy, nie jest tak źle, jakby się wydawało, że Pawulowi nic nie chce iść. Jeszcze raz wszystkich naprawdę zapraszam do tej aukcji mojej, która odbędzie się w niedzielę. Są tam gołębie unikatowe, ja mówię tak szczerze, unikatowe. Jest możliwość sobie tam naprawdę nabyć wspaniały materiał, czy do lotu, czy do rozpłodu. No bo nie oszukujmy się, dobrego gołębia w trakcie wychowu jest ciężko uzyskać. Zazwyczaj ktoś tam obiecuje późne, tylko znowu tak powiem szczerze, te późne gołąbki, to co one dadzą później, jeśli ktoś nie hoduje oczywiście inbredów i po tych dobrych lotnikach uhoduje jako po wdowcach i odstąpi uczciwie, no to coś może z tego będzie. Jeśli ja mam zamówień na inbredy, to ja wiadomo, że najlepsze lotniki Czy tam najlepsze rozpłodowce, robię na inbredy, bo mam na to zamówienia, mam umowę jakąś tam słowną, posłowną, ale z Wiktorem, że zawsze mu na aukcję udostępnię najlepsze gołębie, jakie tylko mogę i dlatego teraz uważam, że są najlepsze gołębie, jakie na daną chwilę mogę udostępnić. No 3 ósemek płodzi, bo tam dużo pytań, czy z 3 ósemka dlaczego nie ma? No bo nie było na tym etapie młodych. Teraz są dwa młode, tam hodowca jeden deklarował się, że chciałby po 3 ósemku. No, jak będą do wyjścia, będę dzwonił, jak nie, to zostawię dla siebie albo później do rozpłodu. No i teraz ma dwa następne jajeczka i są <laughs> zalęgnięte. Jest siostrą pedała, wiadomo, pedał, wybitny gołąb lotowy, rozpłodowy u Piotra Bugały, sprzedany do Ameryki. Jego córka wygrała już Pyrzycę, jego wnuki i prawnuki wygrywają i super latają w Ameryce, także wiadomo, że pochodzenie kapitalne. Dlatego mówię, no, numer telefonu może podam do siebie. 691 019 535. Jeśli ktoś będzie naprawdę chętny coś zakupić, no to zapraszam. Jeszcze nagram dzisiaj filmik i wstawię prezentację tej gołębi na aukcję, bo dużo telefonów było, dlaczego te gołąbki takie małe na aukcję, tam nie widać, nie ma zdjęć przy których, no bo to były, ale przy prezentacji były takie małe, obrączkowane. Teraz już są gołąbki praktycznie do wyjścia. Zaprezentujemy. No akurat Trzaskowskiego ja nie lubię, także zmienimy. Wolę tutaj się pocieszyć tym, że region pierwszy Paweł na daną chwilę prowadzi. No to jest fajnie. O, a jeszcze zobaczymy, wiadomo, że to jest daleka droga, a zobaczmy Polska. Jak w Polsce jest na daną chwilę w Polsce, jak to jest? Jakie są wyniki? No, mają chłopaki fajne wyniki, trzeba przyznać. No na tą chwilę jestem w Polsce 51. No wiadomo, daleka droga. <clears throat> Byłem kiedyś 28 w Polsce w Intermistrzostwie. Zobaczymy. No tutaj są naprawdę zawodnicy, mają fajny wynik 44. No także no po trzech lotach no fajnie. No zobaczymy. Będziemy ich ścigać. Mam nadzieję, że Bozia da, że gołąbki wytrzymają tempa. Zaczęły dopiero teraz dobrze latać, bo od dwóch lotów, bo no, tak ich szykowałem. Teraz szykujemy się na ciężką 500. No zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Ktoś tam dużo tych komentarzy, żebym podał hasło do strony oddziałowej i tak dalej. Drodzy koledzy, hasła do strony oddziałowej nie podam. I jeśli ktoś chce, niech sobie szuka po stronie, na stronie oddziałowej numeru do prezesa oddziału, do sekretarza, czy do, nie wiem, tam jeszcze kogoś. U nas delegaci zagłosowali, żeby zmienione było w tym roku hasło.
I mało tego, są gołębie niekodowane. Także ktokolwiek dostanie hasło, czy od Pawula, czy od pana Kowalskiego, w automacie ma wszystkie dane naszych gołębi. Także przykro mi, muszę się ustosunkować do władzy ustawodawczej, czyli do delegatów. Tak sobie zażyczyli, tak przegłosowali. Także przykro mi. Mogę Wam jedynie dysponować takimi listami, jak tu jest, jak to się mówi. No bo to jest, po prostu są numery kodowane innych hodowców i tyle. A jak są tylko mówią, tak jak weźmiemy, to są moje przykładowo. Po sześciu lotach szału nie ma, ale jest tak, ciężkie loty. Ja mogę swoje numery udostępnić. Po 6 lotach jest 6, 2, z 5 i z 4 dużo tam. I z 5 jest kilka i te. Jest tutaj fajne gąbki się wybijają. No ja tu swoje to mogę pokazać numery. A co tutaj wystawy, listy. No fajny to jest program, bo tu można naprawdę współzawodnictwa. Co tutaj mamy? A tu takiego czegoś nie ma jeszcze ustosunkowano. Sekcje, okręgi, rejony. No dobra, listy konkursowe. O, listy konkursowe. No, listy konkursowe. Na koniec najpiękniejszy widok. Jeden z lepszych moich lotów, jak to się mówi. No może nie życia, no bo miałem i w pierwszej dwudziestce miałem, w pierwszej 24 miałem 19 moich, no różnie tam było w życiu, ale to jest naprawdę też piękny lot. Ciekawostka taka, gołąb, który jest trzeci, przyszedł jako pierwszy. No niestety, sam tutaj różnica jest ułamków sekund. No, na ilu hodowców? No sporo hodowców, 180, 100, 120, 30 mocno lotujących chłopaków. Zaczynali my dużym ilością gołąbków, bo ponad 6000, cały czas utrzymujemy tam około 4-5 tysięcy gołębi. Także widać po koeficjentach, że koeficjenty jeszcze są fajne. Także jest szansa powalczyć. Mam nadzieję, że nie tylko ja, ale że i hodowcy z mojego oddziału się wybiją na skalę A. Zobaczmy tą kategorię A właśnie jeszcze, drodzy koledzy, bo jak już tak siedzimy, MP, mówię, to jest piękny program, to tylko rachmistrz niech to po prostu udostępnia. I tu są gołębie, wszystkie się te, i bierzmy ranking, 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 ranking tu jest. I bierzemy ranking i mamy z oddziału. No i tak jak mówiłem, drodzy koledzy, jestem na czwartym miejscu. Kategorię A my już zamknęli, nic nie poprawię, przykro mi, nie jest to szał macicy, jak to mówią, ale jestem czwarty w oddziale. Jedynie możemy jeszcze sprawdzić tą A kategorię, jak to wygląda na okręg. Okręg Piotrków.
Ktoś tam powie, a bo nasz oddział nie podał jeszcze wyników. No to mnie to nie interesuje. Jakby okręg, jakby wszystkie oddziały pilnowały tego i hodowcy by swoich rachmistrzów ścigały, żeby było podawane, to by było fajnie. Pawul ukończył na tą chwilę w okręgu kategorię A, zaznaczam na tą chwilę, bo może któryś oddział nie ma jeszcze możliwość poprawienia, na pozycji ósmej. Czwarty w oddziale, ósmy w okręgu. I loty mi nie wychodziło, drodzy koledzy, na początku sezonu. Także każdemu życzę takich nieudanych lotów jak dla mnie. A wiadomo, mamy rozpoczętą super kategorię B. Mam nadzieję, że Bozia dopilnuje. A zobaczmy może właśnie, jak to z tą kategorią B. Czy coś tutaj się wykrystalizuje. Pewnie nie, bo to rankingu nie może być, bo nie jest zamknięta. Kategoria B. Oddział, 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 Opoczno. No nie da się, bo my mieli dopiero za mało lotów, ale zobaczmy sobie bez rankingu. <laughs> Moje gołębie. Lista konkursowa. Dobra. Dorosłe. Dobra, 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 dobra. Mistrzostwo Polski. Kategoria B. No, w kategorii B fajnie się zaczęło, bo mają gołębie 0,80, 5, 3, koeficjent 10, 14, 11, 2, 10, 1,088, 2, no mówię, wyjściówka jest kapitalna. Wyjściówka jest kapitalna, aby dalej po prostu tak było. No, zbliża nam się pół godziny filmiku. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam wszystkich i jeszcze raz życzę udanych lotów. No i chętnych zapraszam na aukcję, na wspaniałą aukcję Super 10 gołębi. Pozdrawiam, dobry lot.